To jest klątwa jakaś na mnie, bo to, bo to jest niemożliwe, żeby tak dętki mi codziennie pękały. A w oponie nic nie ma, to jest najlepsze. To jest niemożliwe, no jak to? No ma chuj, ale. Tylko krawężniki najgorsze. I ten hamulec piszczący.
Coś.
Na dziurawej.
Co?
Na dziurawej. Wczoraj od cecha Targówek do domu jechałem.
Na dziurawej?
No.
Wyskoczyłem tą ostatnią?
Pokaż się. Krew, krew leci. Gałęzią dos. <laughs>
Oła.
Wow. Gdzie my idziemy? A co to są kurwa za szałasy?
Ale mnie to boli. No co? Moja warka.
No idź.
To jest zakryte.
Tak, ja. Ej, chce, chcecie Air...
Ej, tu mamy na ulicę, na ulicę.
Ej, chcecie Air Maxy? Takie jak, takie, takie jak
Ej, no
Moje.
Machania.
Ale super tam są rzeczy.
Jakby pan...
Tam to ja.
Widzowie, mogę wam sprzedać czarny czajnik.
Ale ładny czarny.
Jak chcecie,
Czarny.
Boże!
zobaczcie, czy jaki czarny.
Się wystraszyłam, Bruno.
Czarny.
Nie?
No gdzie? No bo tak...
Weź, bo tu zaraz wyskoczy jakiś Indianin, no.
Co to jest? Ale gościu, zobacz, survival.
O, sprzedam czajnik.
Nie ma.
Nie, ty, ty masz siłę, ty masz siłę i masz klątwy. Teraz mu codziennie dętki pękają przez ciebie. Wiesz. Pro...
Ale to sama czy z Oliwierem?
Co masz? Ja nie mam.
No?
Zanoszę na... Nie, koniec tego, skończyło się. Dosyć mam.
Ej, dobra, niech oni jeszcze zbierają. Ej, weźcie te kwiaty.
Spierdalaj, Bruno. Słuchaj, żarty się skończyły.
Szybciej.
Masz tego straczera.
No powiem ci. Czekaj, a może tak?
Ej, czemu wy zawsze ściągacie te full face'y?
Bo są między... Ej, to było nie fair.
Oła, moje pedały!
Zara to na tej kurwa kolażówie skoczę.
No co zwalniasz?
Ale hopa.
O kurna!
Przepraszam, łańcuch pękł, czy co się stało?
Nie. Kręcił mi się pod kasetę.
Willy, Willy. <laughs> I wiesz, kogo mi przypominasz? Bogdana, jak na Marimont z nami jechał. Nigdy tego nie robiłem. Po zjazdach tu jeszcze nie zjeżdżałem.
Czekaj. Siema.
Siema. Jeśli mam być szczery, to powiem, że to jest jakaś klątwa normalnie. Spadła na mnie klątwa, gdzie mi pękają dętki. To już nie jest coś nie tak, że ja mam coś nie tak z oponą. To już jest w każdym rowerze. Najlepsze jest to, że to jeszcze nie mój rower. Kurwa, tylko u mnie takie szczęście. Gdzie jest ta pompka? To jest GoPro, kurwa. Pompka. Chuj, ta jest zepsuta. Szlak by to trafił. Co, on nie dał mi? W końcu? Jest. Co jest? Jeszcze nie chce się pompować? Co jest do chuja? Do jebanej kurwy jeszcze się to zablokowało.
Kurwa. Ja pierdolę. Kurwa, jeszcze nie odbiera.
Co tam?
No kurwa, jak ta twoja pompka działa, bo nie mogę napompować koła.
No, jak to nie możesz?
No bo wsadzam, co nie?
No.
Wsadzam na zamkniętym, poczekaj. Wsadzam na zamkniętym, otwieram i mi kurwa wylatuje powietrze drugą dziurką.
Jak to drugą?
No nie tą, co jest na mój szeroki wentyl, tylko tą, co jest na ten mały wentyl.
No to ja nie wiem. A mocno docisnąłeś?
Mm, no w miarę.
Wiesz, musisz do końca.
Czekaj.
Mocno musisz.
Kurwa. Tylko ja mam takie szczęście. Nie no, nie idzie. Ale jak wyjmuję, to jest normalnie, o co tu chodzi? Kurwa.
Musisz docisnąć. Jak mówiłem dzisiaj, musisz ten mocniej yy, i oponę. I wtedy będzie okej.
Co?
Musisz po prostu tak od strony, jak to się nazywa, jak masz oponę, to od opony docisnąć wentyl do pompki.
No ja wiem, ja tak robię.
To nie, nie leci?
Nie.
Możliwe.
Kurwa.
No, niestety, nie wiem, wszystko nie idzie. Musi, musi, musisz...
O dobra, działa.
Działa?
Działa. Kurwa, chociaż raz się poszczęściło.
Dobra.
Bo miałem pompkę wsadzoną tak z góry na dół, a nie z dołu do góry. I może dlatego.
Nie wiem.
Dobra, kończę, bo muszę szybko napompować i szybko ruszyć, żebym dojechał.
Dobra, spoko się.
No siema. Kurwa. Pierdolona ta pompka. Dobra, już niedaleko. Kurwa. Tak mi się ciężko jedzie.
Kurwa, już jadę na obręczy. Już dziurawa. Dobra, widzimy się jutro. Siema.